Został skazany na dożywocie. Rosjanin może jednak uniknąć kary. Ukraińska prokuratura. Skazany Rosjanin może zostać wymieniony. Prokurator generalna Ukrainy Iryna Wenediktowa powiedziała we wtorek, że dopuszcza możliwość wymiany rosyjskiego żołnierza Wadima Szyszymarina, skazanego na dożywotnie więzienie za zabicie ukraińskiego cywila, bowiem, technicznie, taka wymiana jest możliwa. Człowiek może zostać wymieniony po wyroku sądowym. Technicznie jest to możliwe, powiedziała prokurator generalna Iryna Wenediktowa, cytowana przez portal Ukraińska Prawda. Rosyjski żołnierz skazany. Prokuratura, mógłby być wymieniony. Zastrzegła jednak, że nie chce wdawać się w kwestię takiej wymiany, bo jest to sfera polityki i dyplomacji. Zapewniła, że Ukraina będzie poruszać się na płaszczyźnie prawnej, zgodnie ze standardami międzynarodowego prawa humanitarnego. Sąd w Kijowie skazał w poniedziałek 21-letniego żołnierza na karę dożywotniego więzienia, uznając, że dopuścił się umyślnego zabójstwa. Sędzia odrzucił argument obrony, że Wadim Szyszymarin wykonywał rozkaz. Wcześniej adwokat rosyjskiego żołnierza mówił, że żaden przedstawiciel władz rosyjskich nie kontaktował się z nim w sprawie żołnierza. Pierwszy taki proces. Wadim Szyszymarin skazany. Sam Szyszymarin w czasie procesu przyznał się do zastrzelenia 62-letniego cywila. Zbrodnia wojenna miała miejsce 28 lutego, 4 dni po rozpoczęciu inwazji Rosji na Ukrainę. Zabicie mężczyzny rozkazał mu jeden z dowódców, aby ukraińscy obrońcy nie dowiedzieli się od niego o obecności rosyjskich żołnierzy. Sprawca oddał kilka strzałów w głowę mieszkańca wsi, który poniósł śmierć na miejscu. 21-letni Rosjanin zwrócił się też do rodziny zabitego mężczyzny z prośbą o przebaczenie.